Everybody, to ja. Słuchajcie, e, rozmawiam z wami z mojego nowego aparatu, który wygląda jak komórka. Jest to Kodak Z X pięć Play Sport, czyli to, co chyba Zdzichu Majster ma, ale nie wiem, wydaje mi się, że inny model. Jest niebieski! Zobaczcie. Widzicie? Oczywiście nie można robić zoomu tutaj, więc widzicie, ciemno tu. Teraz widzę, jak tu jest ciemno. U, w ogóle mnie nie widać. Okej. Okay. Ogólnie rzecz biorąc, muszę się przyzwyczaić jeszcze do tego aparatu, bo jest taki malutki, taki malutki w ogóle jak, jak nic dotąd. Dawno mnie nie było. <laughs> Czy o, może byłam, ale nie było mnie tak face to face. I korzystając z okazji, że mam nowy taki malutki, przenośny telefonik, chciałabym wam pokazać, gdzie mieszkam po prostu od zewnątrz. Czyli pokazać wam mieszkanie od zewnątrz i przy okazji możemy zobaczyć, jakiej jakości jest wideo, na którym teraz nagrywam. Ok, let's go! Dobrze, więc wychodzimy przez drzwi frontowe. Każde drzwi, to jest tutaj bardzo ciekawe, każde drzwi mają tak zwany screen na początku. Więc są drzwi wejściowe, jak i drzwi tak zwane screenowe. U, jak fajna jakość, dobrze. Więc to jest przód mieszkanka. Cofniemy się może troszkę. O, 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 jeszcze, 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 jeszcze jest. No. Mieszkanko jest skromniutkie. Na dziel-, w dzielnicy są inne. Tutaj samochód, który nie chodzi i w ogóle nie da się go włączyć. Tutaj polskie słoneczniki, które jeszcze niestety nie urosły. Trawka, dużo trawki. To jest tak zwany front lawn. I, i każdy sobie, każdy tutaj ma taki front lawn, który sobie strzyże, tudzież strzyga. I tak to mniej więcej wygląda. Teraz tutaj Jaruś oczywiście ma piękne kwiatuszki, no bo jak żeby inaczej. Niestety nie znam się na nazwach tych kwiatków, więc tylko wam tak pokażę ogólnie, co tu jest. Kwiatki, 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 piękne kwiatki. Kwiatki, kwiatki, piękne kwiatki. Tutaj święty Franciszek chyba. Jo! I znowu piękne kwiatki. Część jest oczywiście z Polski. Dobra. Teraz przejdziemy sobie do tyłu. Dzisiaj padało, była straszliwa burza i strasznie grzmiało, więc, yy, więc, yy, jest trochę chłodniej. Tutaj przechodzimy, uu, przechodzimy z tyłu. Śmietniki, które trzeba wystawiać. Tu jest boczne wejście do mieszkania i do domu i też zauważcie, że też jest tak zwany screen door, door, który, yy, jest. Wchodzimy teraz z tyłu na tak zwany backyard, gdzie tutaj jest taki mini garażyk, gdzie właśnie trzymamy rowery i cały tył. I tutaj Jarek się popisuje, znaczy nie popisuje, ale tutaj Jarek ma swój piękny ogród, więc ma winogrona, które zasadził. Yy, tutaj ma malinki, tudzież jeżynki, nie, tutaj są akurat maliny.
Maliny, maliny, a jest nawet malina. Proszę bardzo. Zbieramy malinkę. Jemy malinkę. Maliny, maliny, maliny. Tutaj ma grill, kominek. Tutaj można rozłożyć stół. Można się świetnie bawić. Amerykanie właśnie mają dużo tak zwanych backyards, bo w backyards zachodzi tak zwany entertainment, czyli zaprasza się ludzi na grilla. I zauważyłam właśnie już bardzo często, i już byłam na trzech czy czterech nawet takich grillach, gdzie właśnie wszystko jest rozłożone w ogródku, w tak zwanym backyard, wszystko jest zrobione i nawet nie wchodzi się do mieszkania tych ludzi, po prostu się siedzi cały czas tu, je się kiełbaski, nie kiełbaski i rozmawia i się bawi. Dlatego oni bardzo lubią mieć te swoje backyards, ponieważ tutaj zachodzi jakby cały entertainment. Ale patrzymy dalej. I mamy znowu kwiatki, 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 piękne kwiatki. I tu oczywiście znowu kwiatki. I bardzo bogaty, wspaniały ogródek. Możemy zrobić zoom, zobaczymy, jak zoom działa w tym telefonie, Boże, nie telefonie. Jak zoom działa w tym aparacie. Piecyk, piecyk, tak jest. Dobra, a tu już jest taki konkretny ogródek. Mamy bazylię. Mamy... Boże, żebym ja to wiedziała, co to jest. Pomidory. Pomidory, pomidory. Gdzie tutaj były pomidory? Uuu, ale burza zniszczyła. Teraz widzę. Tak, burza. U, Jarek będzie zły. Ostra burza była dzisiaj, widzicie, jak zniszczyło ogródek. Hmm, Jarek będzie zły. Tutaj są pomidory. Wielkie pomidory. Jeszcze zielone. Jeszcze zielone. Papryka? Chyba? Albo nie, to są inne pomidory innego kształtu. O, tutaj są takie malutkie pomidory. I wiśniutki. Kwiatki, ale mu poniszczyło. Ja, ale będzie zły. Ej, znowu pomidory. I gdzieś tam z tyłu są ziemniaki. Nie wiem gdzie. Część przywieziona z Polski. A i gdzieś jeszcze tutaj są ogórki. Część przywieziona z Polski. Yy, także część on przemycał w nasionkach, część ja mu wysłałam paczką. Także o, czyżby przyszedł? O, nie, chyba nie, za wcześnie jeszcze. No, także to jest backyard. Backyard. Tak jest. sześć minut nagrywania. Nudzę was. Wszystko, żeby przetestować nową kamerkę. Dobrze, wchodzimy. Wchodzimy do inside'a. Chyba nie przyszedł jeszcze. Wchodzimy. To jeszcze wam pokażę e, masło.
Tu jest niestety trochę ciemniej. Mm, dzisiaj ogólnie sprzątałam, więc prawda, tutaj podłoga, wszystko jest. Ciach. Uwaga, ostatnie ujęcie na masło. I see you next time. Bye!